Niedawno Donald Tusk, który co jakiś czas organizuje wiece wyborcze w dużych miastach, na jednym z takich spotkań, jak ustalił Super Express, pojawił się w wyjątkowo drogich butach. Dziennikarze tej gazety ustalili, że kosztowały prawie 4000 zł i w związku z tym pytają, czy politykowi wypada kłuć w oczy luksusem. Odpowiedzi szukał Konrad Warzocha.
Ja chcę zapytać tych wszystkich, czy się oburzyli.
Jedno ze spotkań wyborczych lidera Platformy Obywatelskiej.
Ja nie słyszałem.
W sali mieszkańcy, głównie emeryci.
Kiedy Jarosław Kaczyński mówił, ja bardziej bezwzględnych
Donald Tusk w wygodnych zamszowych butach. Jednak dziennikarz Salonu 24 szybko zauważa.
Donald Tusk ma gust i zasoby.
To buty włoskiego domu mody, cena bagatela 850 euro. Wielu Polaków
ludzi takich jak my, tych najskromniejszych.
jeździ samochodami o podobnej wartości.
Ja nawet takiej emerytury nie mam, podejrzewam, że inni ludzie to nawet i za 3000 pracują.
No to bym się na studiach przez 3 miesiące utrzymał.
Dobrze, dobrze. A dlaczego pan nic nie robi?
Czy politykowi, który chce jawić się jako człowiek, który naprawdę rozumie ludzkie problemy,
Dlaczego pan tak szyja Niemcom? Ja już mam dosyć. Panie premierze, niech mi pan pomoże. Ja nie mogę tego.
wypada epatować luksusem i fanaberią?
To jest oczywiście brak smaku, brak pokory wobec wyborców. No i taka demonstracja, kolejny kostium takiego podstarzałego playboya.
Ale widać siła nawyku większa, bo Tusk nawykł do życia na światowym poziomie. Jego garnitury, gdy był premierem, kosztowały ćwierć miliona złotych, a ci, którzy wtedy pracowali na śmieciówkach i kupowali na zeszyt, koszty garniturów Tuska też musieli pokryć, bo płacono za nie z publicznych pieniędzy.
To jest polityk, który po to jest politykiem, żeby właśnie palić drogie cygara i zakładać trampeczki po 4000 złotych, a nie po to, żeby służyć Polsce.
Według Radosława Sikorskiego Tusk tak uwielbia kubańskie cygara, że podczas jego wizyty na Kubie
Placówka się dwoi, troi, żeby najlepsze kubańskie. Przesyłka dyplomatyczna.
Dawno przestał być tym jednym z wielu tysięcy, milionów Polaków. Jest teraz, należy do ścisłej elity, przynajmniej finansowej Polski.
w 2013 roku jeden z tabloidów ujawnił, że z publicznej kasy kupowano ubrania również żonie byłego premiera. Donald Tusk lubi podkreślać, że w latach studenckich pracował fizycznie, więc rozumie ciężko harujących Polaków. Tyle, że to było dawno i nieprawda, bo w garniturach za ćwierć miliona i trampkach za 4000 to tylko opowieści z mchu i paproci. Konrad Warzocha, Wiadomości.